Siema, dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować LSPDFR do GTA 5. Nie zapomnijcie, aby zostawić łapki w górę, subskrypcji oraz możecie też napisać w komentarzu coś, a ja z pewnością na nie odpowiem. Pierwszą rzeczą, jaką musicie zrobić, jest wejście na stronę LSPDFR, wejście w Downloads, LSPDFR, kliknięcie pobierz. Następnie klikamy Download, akceptujemy regulamin i klikamy w podstawowe pobieranie. I już gdy się to zainstalowało, klikamy w lspdfr.exe, pobiera nam się i następnie klikamy Next, że akceptujemy później regulamin i podajemy folder instalacyjny gry. Następnie klikamy Install. Klikamy później, gdy się odpali nam konfigurator LSPDFR, klikamy Next. Następnie pokazujemy licencję, że mamy po prostu oryginalne GTA i po 5 sekundach klikamy OK. Następnie klikamy Do it for me i już zainstalowało nam się LSPDFR. Aby uruchomić LSPDFR, klikamy w rageplugin hook.exe. Dalej. Później dalej akceptujemy wszystko, co nam wyskoczy. Następnie klikamy no, bo nie chcemy, żeby nam zrobiło kopię GTA. Już LSPDFR jest zainstalowane w 100%. By już uruchomić pierwszy raz LSPDFR, to trzeba jeszcze tutaj kliknąć Save and Launch i sprawdzić, czy mamy zaznaczone Load this plugin on Startup. I włączy już nam się Rage Plugin Hook, czyli LSPDFR. Jak widzicie, już się wczytało. Trzeba zobaczyć jeszcze, czy pod F4 jest komenda. Jeśli jest komenda, to już na pewno się wczytało. Teraz, gdy chcemy jak najszybciej zagrać jako policjant, wpisujemy po prostu goto PD i klikamy Tab i Enter. Wtedy respimy się obok komendy. Idziemy do tego pokoju i klikamy E.
Już jak widzicie, wszystkie skrypty nam się załadowały, jesteśmy jako już policją, gramy jako policja i wszystko działa. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale i udostępnić film znajomym, którzy chcą właśnie być policjantem w GTA. I zasubskrybujcie kanał, bo będą kolejne poradniki dotyczące LSPDFR oraz odcinki, let's playe czy tam gameplaye właśnie z tego moda. Na pewno będą, bo ten mod jest naprawdę, ma jeszcze dodatkowo dużo pluginów do wgrania oraz jakichś akcji typowych, więc na pewno na kanale jeszcze LSPDFR się pojawi. Siema, cześć!